Dzień dobry moi kochani, tym razem witamy Was z Monachium. Film o Monachium był już w zeszłym roku, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak tam było, to oczywiście zachęcam Was, żebyście kliknęli tutaj w link i sobie zobaczyli, co można fajnego robić w Monachium, a naprawdę można robić bardzo dużo rzeczy tutaj. A dzisiaj to będzie Monachium Express, bo będzie dobre jedzonko na pewno, będzie spotkanie ze znajomymi i będą na pewno jakieś dobre place zabaw na 100%. Prawda, dziewczyny? Tak. No co, nie będę przedłużała tego wstępu dzisiaj, zapraszam Was do oglądania. Mogę jeszcze ewentualnie Wam pokazać hotel, do którego właśnie weszliśmy. Tak wygląda nasz pokój w hotelu. Zwróćcie uwagę na to, jaki on jest przestronny. W ogóle jak się tutaj wchodzi, to tutaj chyba się całe światło skrywa z całego hotelu. Tak, dostaliśmy upgrade, ponieważ nasz pokój miałby być za 10 minut dopiero, więc pani zaproponowała nam upgrade, żebyśmy nie musieli aż tak długo czekać. O, tu jestem ja. Halo. Łazieneczka też przestronna. Co ja tu wam będę pokazywała? Ktoś karty nie włożył chyba. Nie widać za bardzo. Ale bardzo przyjemnie się jechało. To jest Monachium to jest takie fajne miejsce, gdzie można się zatrzymać właśnie w drodze do Włoch, tak żeby nie łykać tego odcinka. I my to sobie podzieliliśmy na dwa przystanki po drodze, czyli zrobiliśmy właśnie te Karlowe Wary i Monachium, ale można sobie to podzielić jeszcze właśnie w ten sposób, że robi się jeden taki przystanek, czyli do Monachium na jedną część i z Monachium do Włoch już na drugą część. Monachium jest naprawdę pięknym miastem i warto zrobić sobie tutaj taką pauzę. Jeszcze nie pokazałam jednej rzeczy. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Potocznie zwane City Eye. City Eye oczywiście było w Sardynii. Tutaj pewnie nazywa się zupełnie inaczej. To oko. Jaką nazwę damy? Jak się w Londynie to nazywało? London Eye. A tutaj będzie Monachium Eye?
City Eye. Myślę, że City Eye.
Mono Eye. Dobra, odbierajcie.
No żółto teraz jest. Ej, no. Żółto srebrno. Tam biało. Czarno.
Przyjechaliśmy do tej dzielnicy, w której umówiliśmy się z naszymi znajomymi i przyjechaliśmy tutaj takim metrem naziemnym. Chciałabym powiedzieć, że łatwo można kupić bilety, ale naklikaliśmy tam i na samym końcu i tak wyszły nam dwa, więc nie jest wcale to takie łatwe, ale jak już się człowiek raz tego nauczy i tak pokmini, to już potem Mirek nawet nie zmieniał sobie języka i leciał po niemiecku. Także można i bardzo dobrze usieciowana i wszędzie można się dostać metrem. I jedzie się bardzo przyjemnie, no te pociągi są bardzo czyste i takie w porządku. Tylko klima była wyłączona akurat w naszym, ale nie było tak tragicznie. No biegnij, biegnij. Idź się przywitaj z wujkiem.
My apartment. I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. There's no point 'cause we both know. From here there's nowhere to go. Someone said your heart is golden. All I got was my heart broken. I can see the dawn is coming just for you,
I could eat, but three times.
for you, for you.
C. C, U, V, W, S, Y, N, Z. Mamo?
To jest prawdopodobnie najkrótszy vlog w naszej historii, ale no tak po prawdzie to my 5 godzin tutaj jechaliśmy. Teraz zobaczyliśmy się z przyjaciółmi. Jutro nie będziemy nagrywać, bo jutro będziemy też cały dzień w trasie, więc pewnie zjemy tutaj tylko śniadanie. A co chciałam powiedzieć, to wstawimy Wam lokalizację tego miejsca, w którym byliśmy. To wyglądało jak taki mini Oktoberfest, tak naprawdę. Widzieliście, jakie pyszne jedzonko było. Od razu Wam powiem, że te ziemniaczane, jak to się nazywało, pamiętasz?
Knedle.
Knedle ziemniaczane, one miały tam, nie wiem, może taką centymetrową kuleczkę z mięsa w środku. Ja nie wiem, jak to mięso smakowało, ale ogólnie przepyszne było, utopione w sosie, niczym knedliczki w Czechach, tylko że ten sos był tutaj 100 razy smaczniejszy. Do tego zjedliśmy ultra wielkiego precla, którego też widzieliśmy, potem widzieliście, potem domówiliśmy kolejnego.
Ogromny.
Ten pierwszy był podawany z takim serem topionym, co to było?
No nie był podawany, tylko wzięliśmy to jako taki ser, taki topping, no.
A że no tak, ale to można wybrać do precla. I to było też pyszne, aczkolwiek słone. No my sobie zdrapywaliśmy tą sól z tego, ale jak kto woli, niektórzy lubią tak słono jeść, ale i tak mimo wszystko był przepyszny.
Jeszcze pół kurczaka wjechało z oczywiście famous kartofel salad.
No właśnie, co ty jadłeś zadanie? To była kartofel salat, czyli co?
Tak.
Pire z czymś tam, tak?
Nie, sałatka z ziemniaków.
Aha. I mi tak smakowała ta sałatka grecka, słuchajcie, ja dawno takiej pysznej sałatki greckiej nie jadłam.
Jeszcze grecka. No.
Naprawdę, no coś pysznego. Bardzo mi smakowało dzisiaj.
No, wszystko to, plus do tego wzięliśmy 4 litry piwa, bo tutaj się po godzinie 17 da kupić tylko litrowe piwo.
No ja nie dopiłam, nie byłam w stanie.
I litrowe alkoholowe i bezalkoholowe.
Tak.
To wszystko kosztowało około 100 euro, więc okej.
100 euro, tak.
Jeszcze woda, tam były jeszcze dwie wody, wzięliśmy.
Mhm.
Nie, bo to jest
Więc no oni jakoś tak Super tanie jak na Niemcy, ani ten, ani... Ale taki
No ale przepysznie, no to było jedzenie jak w najlepszej restauracji, no przepyszne.
protip dla was, to jak się zamawia mięso w takich miejscach, to trzeba zjadać bardzo szybko, bo za chwilę jest bardzo dużo much i os, więc to było jedzenie kurczaka na czas.
I os, tak. Się zlatywały.
Nom, nom, nom.
Musieliśmy bardzo szybko zjeść.
Ale zjedliśmy, udało się i było pysznie.
Tak. Zaznaczymy Wam, tutaj na mapce Wam pokażemy. O, właśnie. Które to było miejsce i zapraszam Was oczywiście do kolejnego vloga, który będzie już z Włoch. Trzymajcie się, pa. Dobra, jeszcze taki bonus, zanim skończymy, bo już skończyliśmy teoretycznie. Patrzcie, jakie auto tu jest. Słodziutkie. Widzieliście coś takiego? Jakie jest śliczne auteczko. Microlino to jest. Od razu na tle zachodu słońca razem z City Eye.
Marek Marek.
No pięknie, pięknie, pięknie. Tak wyglądał nasz poranek w Monachium. Hotelowe śniadanie przed dalszą drogą. A w kolejnym odcinku zabiorę Was już do Włoch. Do zobaczenia!